Witam wszystkich miłośników kanału Tajemity. Kiedy wspominamy sobie historię, która prawdopodobnie rozegrała się w nocy z pierwszego na drugiego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku na wschodnim stoku góry Czołaczachl na Uralu Północnym, aż trudno uwierzyć, że do dzisiaj wyjaśnienie tajemniczej śmierci dziewięciu uczestników studenckiej wyprawy w góry Uralu nie jest ostateczne. Pominięto sporo szczegółów, które mogłyby świadczyć o działaniach spoza realnego świata, który stworzono dla ludzi. Kiedy myślano, że takie incydenty już nigdy się nie powtórzą, świat obiegła informacja o incydencie, który wydarzył się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w górach Khamar-Daban na południu regionu Bajkału w Rosji. Rejon ten jest często nazywany Przełęczą Buriacką Diatłowa. To właśnie tam miało miejsce wydarzenie, w którym pojawia się dziwna śmierć grupy turystów i tyle samo niezrozumiałych szczegółów i tajemnic. W sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku siedmiu turystów z Pietropawłowska z Kazachstanu zdecydowało się wziąć udział w serii dosyć trudnych wędrówek po górach i lasach. Trzech młodych chłopców i trzy dziewczyny, najstarszy z nich miał dwadzieścia cztery lata, a najmłodszy piętnaście lat, a ich liderem była czterdziestojednoletnia doświadczona mistrzyni sportu w wędrówkach Ludmiła Korovina. Najpierw polecieli do Irkucka w Rosji, skąd wybrali odpowiednią trasę, po czym ruszyli nią ze wsi Murino wzdłuż rzeki Langatui, a następnie wzdłuż rzeki Barun Junkacuk. Ich trasa należała do trzeciej kategorii trudności, czyli przebycie jej miało trwać kilka dni i została zaprojektowana tak, że przez wiele kilometrów prowadziła przez trudny, niezamieszkały teren. Młodym ludziom to jednak nie przeszkadzało i pełni wiary i siły młodego ducha uznali, że z powodzeniem dadzą sobie radę. Ich głównym celem było pasmo górskie Khamar-Daban, niezbyt wysokie, zaledwie dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. Było to gęsto porośnięte lasami iglastymi pasmo górskie, w których zamieszkiwały wilki, niedźwiedzie i lisy. Pogoda dopisała, więc grupa mistrzyni sportu Ludmiły Korowiny pokonała siedemdziesiąt kilometrów trudnego terenu w zaledwie pięć sześć dni. Kiedy przekroczyli stromy, ostry i skalisty grzbiet górski, postanowili zostać na noc. To, co wydarzyło się później, znane jest głównie ze słów jedynej ocalałej, Walentyny Utoczenko, a także z wyników prac śledczych i lekarzy, którzy badali miejsce zdarzenia i ciała zmarłych turystów. Nagle pogoda zaczęła się pogarszać, chociaż prognostycy zapowiadali wiele pogodnych dni. Ludmiła Korovina, wytrawna mistrzyni, nie mogła odgadnąć, co jest przyczyną tak nagłej, szybkiej zmiany pogody. Temperatura gwałtownie spadła. Zerwał się bardzo silny zimny wiatr, a potem zaczął padać śnieg.
Młodzi chłopcy postanowili rozpalić ognisko, ale wszystkie próby zawiodły. Stłoczyli się więc w jednym z namiotów, próbując w ten sposób zatrzymać ciepło i się ogrzać. To była noc piątego sierpnia i nieprzerwanie padał deszcz ze śniegiem. Następnego ranka, gdy pogoda trochę się poprawiła, turyści zaczęli gromadzić się, aby kontynuować wędrówkę, gdy nagle stało się coś strasznego i niezrozumiałego. Najstarszy, dwudziestoczteroletni Aleksander dostał drgawek, z ust zaczęła wydostawać się piana, a potem krew wylała mu się z uszu. Aleksander zmarł bardzo szybko, praktycznie w kilka minut, a jego nagła, niezrozumiała śmierć wywarła na wszystkich niezwykle szokujący wpływ. Zwłaszcza na Korowinę, która traktowała Saszę jako własnego syna. Potem turyści zaczęli zachowywać się, jakby postradali zmysły, jakby oszaleli. Według Utoczenki Denis zaczął biegać i próbować ukryć się za kamieniami. Tatiana zaczęła walić głową w ogromne głazy. Wiktoria i Timur zachowywali się jeszcze bardziej szalenie, a Korovina upadła i natychmiast zmarła jak na atak serca. Utoczenko była jedyną, która zachowała zdrowy rozsądek i próbowała zebrać przyjaciół i zrzucić ich z pochyłego stoku w dół, jak najdalej od miejsca, w którym działy się dziwne wypadki, ale jej się to nie udało. Ludzie jej nie słuchali, walczyli i uciekali, a ich twarze były kompletnie szalone. Następnie dziewczyna wzięła swój śpiwór i zeszła trochę w dół zbocza, ale bardzo szybko straciła siły, jakby coś z niej wyssało wszystkie witalności. Walentyna skuliła się w szczelinie między kamieniami, a potem zemdlała. Kiedy się obudziła, śnieg już nie padał i było znacznie cieplej. Dziewczyna postanowiła wrócić, aby zobaczyć, co się dzieje na górze i jak się czują jej przyjaciele. Kiedy dotarła na miejsce, w którym stał ich namiot, ujrzała straszny widok. Wokół leżało sześć ciał bez oznak życia. Walentyna nie mogła nic zrobić, aby pomóc swoim przyjaciołom. I siódmego sierpnia wyruszyła dalej wzdłuż trasy, próbując po prostu przedostać się do ludzi lub do jakiejś wioski. Wędrowała po rejonie Bajkału przez kilka dni, aż dotarła do Śnieżnej, gdzie została zauważona przez turystów z Ukrainy, którzy pływali po jeziorze. Nakarmili ją i zabrali ze sobą. Kiedy wraz z nimi Utoczenko dotarła w końcu do pierwszej osady, był to już osiemnastego sierpnia. Opowiedziała wszystko ratownikom. Śmigłowiec wyruszył na poszukiwanie ciał martwych turystów dwudziestego pierwszego sierpnia, ponieważ pogoda wcześniej nie pozwalała na start. Kiedy w końcu znaleziono ciała, wyglądały okropnie. Były nadszarpnięte przez niektóre zwierzęta i mocno spuchnięte od trujących gazów. Trzy ciała były bose.
Cała szóstka miała na sobie cienkie trykoty. Korowin leżała na ciele Saszy, jakby chciała go przed czymś osłonić. Później badacze ogłosili oficjalną wersję, że cała szóstka zmarła z powodu hipotermii. Wydawało się to jednak bardzo nielogiczne, ponieważ jeśli chłopcy i Korowina zaczęli marznąć, to dlaczego nawet nie próbowali założyć ciepłych rzeczy, które trzymali w plecakach? A ich ciała z wyjątkiem Korowiny i Aleksandra były rozrzucone, jakby nawet nie próbowały się ogrzać, jak w nocy, kiedy nie mogli rozpalić ogniska. Było rzeczywiście dosyć chłodno jak na sierpień, za dnia i w nocy, ale nie na tyle, by sześć osób zamarzło na śmierć w tak szybkim tempie. A zimno w żaden sposób nie tłumaczy, dlaczego jeden z uczestników wyprawy zginął, tocząc pianę z ust i krew z uszu, a inni potem oszaleli. Od tego czasu przypadek ten był wielokrotnie badany przez różnych ekspertów i specjalistów, choć nie tak dobrze jak przypadek z Przełęczy Diatłowa. Za najbardziej rozpowszechnioną wersję uważa się oddziaływanie infradźwięków, które rzekomo mogą powstać z powodu specjalnych warunków atmosferycznych w rejonie grzbietu. Wiadomo, że infradźwięki mają bardzo negatywny wpływ na organizm człowieka, zaburzając funkcjonowanie układu nerwowego i narządów wewnętrznych. Ale dlaczego w takim razie Walentina Utoczenko w ogóle nie ucierpiała? Ponadto wciąż istnieje wiele pytań, na przykład dlaczego chłopcy mimo zimna w nocy nie wyciągnęli z plecaków ciepłych rzeczy? Mieli przecież w plecakach nawet folie termiczne. Dlaczego nie próbowali nawet wejść do swoich śpiworów? Coś musiało im w tym przeszkodzić i to na drodze oddziaływania psychicznego. W niektórych materiałach na temat śmierci grupy Korowiny można znaleźć informację, że w ciałach zmarłych znaleziono oznaki niedożywienia i rzekomego wyczerpania zapasów sił, co stało się główną przyczyną ich poważnej słabości i dalszej śmierci. Nie pasuje to jednak zupełnie do historii Utoczenki, która nigdy nie wspominała, że miała problemy z zapasami, a osłabienie w ciągu zaledwie kilku dni jest w tej sytuacji nierealne. Inne wersje zawierały trującą mgłę i toksyczne opary. Pojawiły się również teorie, że ludzie znaleźli się w złym miejscu geopatogennym. Ciekawe jest to, że po dwóch dniach wędrowania po lesie Utoczenko natknęła się na całkowicie opuszczoną wioskę. Starzy mieszkańcy z tamtego regionu opowiadają, że kiedyś ta wioska tętniła życiem, lecz została opuszczona, kiedy z nieba w trujących oparach zeszło na ziemię samo zło. Zamieszkało ono w pobliskich górach i często wlatuje do Bajkału na spotkanie z innym złem, które mieszka w głębinach jeziora. Na próżno dziennikarze i naukowcy próbowali skontaktować się z Walentiną Utoczenko. Nieustannie w kolejnych latach kategorycznie odmawiała komunikacji z dziennikarzami. Twierdziła, że nie chce ponownie wspominać tego koszmaru.
Jednak jako świadek wydarzenia z pewnością posiada wiedzę na temat tego, co się tam mogło wydarzyć. Biorąc pod uwagę, że podświadomie mogła coś zaobserwować, to działanie hipnozy mogłoby tutaj dużo wnieść do rozwikłania tej bardzo tajemniczej historii. Badacze i teoretycy spiskowi twierdzą, że zebrane w całość dowody z innych spraw świadczą o tym, że Ziemia jest odwiedzana przez istoty z różnych planet. Są to istoty zróżnicowane pod względem charakteru. Jedne są neutralne, drugie złowrogie, inne wręcz drapieżne. Rosja i U S A prowadzą wspólne działania w zakresie ich monitoringu tutaj na Ziemi. Czasami zdarzy się, że na Ziemi pojawia się statek obcej cywilizacji, którego zasilanie lub sposób poruszania się może wytworzyć niekorzystne, a nawet wręcz zabójcze wibracje, które przechodząc przez nasze ciało mogą doprowadzić do nienaturalnych zachowań. Dużą aktywność takich jednostek zaobserwowano właśnie w rejonie Bajkału. Już od dawien dawna tamtejsza ludzkość wspomina o latających kulach ognia, które wylatują z gór i nikną w głębinach Bajkału. A co jeśli w niedostępnych górach armia zbudowała tajną bazę, gdzie z powodzeniem może przeprowadzać testy broni akustycznej? Broni, która zamiast ultradźwięków posługuje się infradźwiękami zdolnymi w kilka sekund pozbawić człowieka życia na dziesiątki wyrafinowanych sposobów? Mijają lata i takie historie ponownie nabierają kolorów, jakby ich ofiary chciały, aby zostały one rozwiązane.